Cześć moi drodzy, z tej strony trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam doskonały zestaw ćwiczeń na mięśnie brzucha, który możecie wykonać z piłką. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, nie byłbym sobą, gdybym nie zaczął tego materiału od krótkiej teorii. Zapamiętajcie raz na zawsze, proszę Was szczerze, nie ma magicznych ćwiczeń na mięśnie brzucha, które same w sobie wykonane spowodują, że nagle z zatłuszczonego kałdunka odsłonicie piękny, wyrzeźbiony sześciopak. Za to odpowiada poziom tkanki tłuszczowej w ciele, czyli to, jak jemy, jak się odżywiamy oraz ogólna aktywność fizyczna, trening całego ciała, regeneracja, sen i dopiero izolowane ćwiczenia na brzuch. Jeżeli do tej pory ktoś mówił Wam, że z wielkim brzuchem, kładąc się na macie i robiąc brzuszki, odsłonicie za tydzień, dwa czy miesiąc sześciopak, to znaczy, że była to wielka bzdura. Zapamiętajcie, tylko solidna, regularna praca i pozbywanie się tkanki tłuszczowej z ciała pozwoli Wam wyłonić piękny, smukły brzuch. Co nie zmienia faktu, że zawsze warto byłoby go wzmacniać, ponieważ właśnie mięśnie brzucha chronią kręgosłup i stabilizują naszą sylwetkę podczas tak naprawdę wykonywania bardzo dużej ilości ćwiczeń. Także zestaw, który dzisiaj Wam przedstawiam, możecie wykonać zarówno w domu, jak i na siłowni. Potrzebujecie tylko i wyłącznie piłki. Możecie go dodać pod koniec treningu innych partii mięśniowych, czy też wykonać oddzielnie. To już pozostawiam Wam do wyboru. A więc zaczynamy. Pierwszym ćwiczeniem będzie unoszenie bioder z piłką, którą trzymamy mocno stopami, oczywiście zaciskając, żeby ta piłka nam nie wypadła. I o dziwo piłka nie jest jakaś ciężka, ale uwierzcie mi, że unoszenie bioder bez niej jest o wiele łatwiejsze. Przez to, że ściskamy nogami naszą piłkę i mocno wypychamy biodra do góry, naprawdę jesteśmy w stanie odczuć znakomicie przede wszystkim dolne części mięśni prostych brzucha. I tu kłócą się trenerzy, że nie ma czegoś takiego jak dół brzucha czy góra brzucha. W pewnym sensie jest to prawda i nieprawda, bo atakując od dołu, czyli biodrami nasze mięśnie brzucha, jesteśmy w stanie zaakcentować pracę oczywiście na te dolne rejony. Ale jeżeli ktoś ma fałdkę na dole, bo się źle odżywia, to wiadomo, że to ćwiczenie nie pomoże. Ale do rzeczy, na czym powinniśmy się tutaj skupić? Na zawijaniu miednicy w kierunku klatki piersiowej i mocnym wypchnięciu do góry. Tutaj w pewien sposób Nasze lędźwia się rozciągają, a my mocno pchamy mięśniami brzucha piłkę do góry. Zatrzymujcie ruch, kiedy wracacie do dołu. Starajcie się nie odkładać pośladków. Uwierzcie mi, gwarantuję, ćwiczenie fantastycznie wzmocni Wasz brzuch. Polecam tutaj 3 serie po 15 powtórzeń, ale nie niechlujnie. Skupcie się na tym, żeby wyczuć pracę swojego tułowia. Po małej przerwie przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i będzie to plank na piłce, która spowoduje, że naprawdę nie będzie tak łatwo. Piłka jest sama w sobie niezbyt stabilna, więc układając ramiona oczywiście w odpowiedni sposób, łokciami na średnicy naszej piłeczki, będziemy w stanie napiąć odpowiednio mięśnie brzucha poprzez wciśnięcie pępka w stronę kręgosłupa, kontrolę miednicy, żeby nie wyginała się na boki, cały czas utrzymując napięcie. I tutaj oczywiście ćwiczenie wykonujemy na czas. Proponuję 3 serie po 30 sekund, cały czas starając się, żeby piłka ani nawet nie drgnęła ani w lewo, ani w prawo, ani do przodu, ani do tyłu. Jeżeli w taki sposób utrzymacie piłkę, uwierzcie mi, że wasze mięśnie brzucha będą naprawdę pracowały efektywnie. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby zachować naturalną krzywiznę kręgosłupa, żeby na pewno biodra nie spadały do dołu, żeby nie pogłębiać lordozy kręgosłupa. Musicie się spiąć w sobie w taki sposób, żeby odczuć brzuch, a nie czuć kręgosłupa. Jeżeli czujecie plecy, znaczy, że nieodpowiednio napięliście brzuch, albo po prostu ćwiczenie jest dla Was za trudne. Przechodzimy do ćwiczenia trzeciego i będą to spięcia brzucha na piłce. Przede wszystkim musimy się odpowiednio usadzić swoimi pośladkami na piłeczce, mocno wcisnąć odcinek lędźwiowy właśnie w piłkę, mocno dociskać stopy do podłogi i skupić się na tym, aby w trakcie spięć piłka zupełnie się nie ruszała. Wówczas zginamy tułów poprzez delikatne wciśnięcie lędźwiowego w piłkę i przybliżanie jakby przyczepów mostka w stronę spojenia łonowego. Także taki delikatny garb, delikatnie zawijamy się w kłębuszek, napinamy mięśnie brzucha, po czym powolutku je rozluźniamy, cofając głowę do tyłu. Starajcie się utrzymywać brodę przy klatce piersiowej, co zapewni jeszcze lepsze czucie mięśniowe. I tu polecam 3 serie po 15 powtórzeń na pełnej kontroli. Jeżeli piłka cały czas się waha, lata i ucieka Wam, znaczy, że nie jesteście w stanie przyjąć odpowiedniej, stabilnej pozycji. Spróbujcie spiąć pośladki, a gwarantuję Wam, że wtedy brzuch jeszcze bardziej wyizoluje swoją pracę w tym ćwiczeniu. Przechodzimy do czwartego ćwiczenia, które będzie wpływało już stricte na mięśnie skośne brzucha, a także na rozciąganie odcinka lędźwiowego pleców. Także naprawdę warto. Znowu ściskamy piłkę stopami, blokujemy się odpowiednio ramionami, które Jakby rozkładamy w strony zewnętrzne. Poprzez stabilną pozycję, którą właśnie teraz gwarantujemy, przekładamy biodra raz na lewo, raz na prawo, ale nie odkładamy nóg ani piłki na podłogę. Zatrzymujemy ruch, co pozwoli na odpowiednią aktywację mięśni skośnych brzucha, po czym przekładamy znowu biodra na drugą stronę. Dzięki temu, że nie odkładamy tych nóg, jesteśmy w stanie fantastycznie aktywować do pracy mięśnie skośne brzucha, czyli te, które często interesują wszystkie panie. Ale żeby zrzucić boczki, też powtarzam, jest potrzebna odpowiednia dieta. Same ćwiczenia na talię, na boki nie pomogą bez odpowiedniego odżywiania. Pamiętamy to koniecznie. Ćwiczenie jest bardzo skuteczne. Słuchajcie, jeżeli zatrzymujemy ten ruch, wpływamy na wykorzystanie funkcji mięśni skośnych brzucha, które tutaj jakby rotują na boki naszą miednicę. Także ola Boga, ćwiczenie fantastycznie wpływa na nasze, kolokwialnie mówiąc, boczki. Polecam tu 3 serie po 16 powtórzeń. I w tym momencie naprawdę cały brzuch pracował solidnie. Zaliczyliśmy trening, który, tak jak już wcześniej wspominałem, możecie dodać do treningu innych partii mięśniowych, czy też wykonać po prostu na oddzielnej jednostce treningowej. Wtedy możecie zrobić po 4 serie, czy po 5 serii, zależy jak się czujecie i na jakim poziomie zaawansowania jesteście. Dajcie znać, czy przygotować drugą część, lepszy, mocniejszy level na brzuch do wykonania z piłką. Pamiętajcie, że warto zakupić taką piłeczkę do domu, gdzie możecie w warunkach domowych naprawdę fantastycznie trenować swoje ciało. Dziękuję za ten materiał. Jeżeli się podobał, dajcie kciuka w górę. Napiszcie komentarz, czy znaliście te ćwiczenia, czy wdrożycie je do swojego planu treningowego i o czym oczywiście nagrać kolejne materiały. Do celu z pasją. Cześć!